Dzień dobry, witam Państwa ze stadionu Klubu Sportowego Morawski. Rafał Darżynkiewicz i zapraszam na relację z meczu trzeciej rundy drużynowych Mistrzostw Polski pomiędzy Morawskim Zielona Góra a Motorem Lublin. Obie drużyny w osłabionych składach, ale o tym później. Lublinianie z dorobkiem dwóch punktów, sensacyjne zwycięstwo przed tygodniem u siebie z Apatorem Toruń. Zielonogórzanie jak dotychczas bez punktu, ale mamy nadzieję, że w dzisiejszym meczu Zielonogórzanie zdobędą pierwsze dwa punkty. Oto składy drużyn. Drużyna gości Motor Lublin z numerem pierwszym, znany już z wielu polskich torów, od wielu, wielu lat jeździ trzydziestopięcioletni Marek Kępa. Z numerem drugim, znakomicie jeżdżący w ostatnim meczu ligowym Marek Muszyński. Z numerem trzecim Robert Jucha, który w zeszłym sezonie jeździł bardzo dobrze i zanosi się na to, że w tym sezonie będzie podobnie. Z numerem czwartym ten zawodnik także zaskoczył wszystkich przed tygodniem w Lublinie, Robert Szewczyk. Z numerem piątym Australijczyk Stranieri w drużynie Motoru Lublin Lee Adams. Z numerem szóstym Robert Dados, to zawodnik młodzieżowy. Z numerem siódmym Paweł Staszek, utalentowany także młodzieżowiec drużyny Motoru Lublin i z numerem ósmym zawodnik rezerwowy po kontuzji Robert Mordel. To skład drużyny Motoru Lublin, a Zielonogórzanie z numerem dziewiątym kapitan drużyny zielonogórskiej Andrzej Huszcza. Z numerem dziesiątym Tomasz Kruk, już nie ma śladu po kontuzji. Z numerem jedenastym Jarosław Szymkowiak. Mamy nadzieję, że dziś Jarek Szymkowiak pokaże to, na co naprawdę go stać. Z numerem dwunastym ten zawodnik, który za niespełna tydzień będzie miał tutaj turniej dziesięciolecia startów, Sławomir Dudek. Z numerem trzynastym zawodnik zagraniczny w ekipie Morawskiego Brian Karger, Duńczyk w Zielonej Górze. Z numerem czternastym młodzieżowiec Piotr Kuźniak. Z numerem piętnastym drugi młodzieżowiec w drużynie zielonogórskiej Mariusz Szańczuk, a rezerwowym będzie z numerem szesnastym najmłodszy w ekipie zielonogórskiej Grzegorz Walasek. Składy obu drużyn i myślę, że czeka nas ciekawe widowisko, ponieważ obie drużyny, mimo iż osłabione, yy, Lublinianie bez Dariusza Stenki, Zielonogórzanie bez Piotra Protasiewicza będą walczyć o zwycięstwo, ale myślę, że jednak zdecydowanymi faworytami w dzisiejszym spotkaniu są Zielonogórzanie. Ale to wszystko okaże się za piętnaście jakże interesujących na pewno wyścigów. Pan Ryszard Gut z Bydgoszczy, sędzia główny dzisiejszych zawodów, dał znak, że zawodnicy mogą wyjechać na tor i mamy już na torze uczestników pierwszego inauguracyjnego wyścigu dzisiejszego spotkania. W kasku żółtym Marek Kępa. Tego zawodnika nie trzeba przedstawiać. trzydzieści pięć lat, jak już mówiłem. W zeszłym roku jeździł w barwach bydgoskiej Polonii. Obok niego kapitan drużyny zielonogórskiej Andrzej Huszcza w kasku białym. Jeden Z tych, którzy byli głównymi aktorami przed tygodniem w meczu z Apatorem Toruń, Marek Muszyński i w kasku niebieskim Tomasz Kruk. Morawski Zielona Góra to skład uczestników pierwszego wyścigu. Trwają jeszcze poprawki na starcie. Podprowadzający Jarosław Glinka dał znak, że już wszystko w porządku. Taśma w górę i kto? Andrzej Huszcza czy Marek Kępa? Andrzej Huszcza. Andrzej Huszcza atakuje Marek Muszyński. Marek Muszyński czy wyjdzie na pierwszą pozycję? Andrzej Huszcza jednak. Andrzej Huszcza. Za nim dość niespodziewanie Marek Muszyński. Trzeci jedzie Marek Kępa. Stawkę zamyka Tomasz Kruk, ale teraz wspaniałym atakiem wykorzystał błąd Marka Kępy, ale ten powraca na trzecią pozycję. Tomasz Kruk spada na ostatnią pozycję. Prowadzi zdecydowanie już Andrzej Huszcza. Trzeci jedzie Marek Kępa, stracił dystans Tomasz Kruk. Przypomnijmy, nieudany występ w meczu ze Spartą Polsat Wrocław. Później próbował walczyć w Bydgoszczy. Teraz też walczył z Markiem Kępą, ale ten zawodnik to już doświadczony ligowiec, wiele lat na polskich torach żużlowych i wykorzystał błąd Tomasza Kruka. Jest na trzeciej pozycji. Zanosi się na remis w tym, spotka- w tym wyścigu. Andrzej Huszcza, Zielonogórzanie w nowych plastronach. Te plastrony mają przynieść dzisiaj szczęście w postaci pierwszego zwycięstwa w sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym. Bardzo dobrze rozpoczyna to spotkanie Andrzej Huszcza, ale tak jest od wielu, wielu lat. Trzy punkty dla Sławomir Dudek, który miał groźny upadek na torze bydgoskim, ale dziś startuje. Ma szwy na prawej nodze. Chyba dotknął taśmy zawodnik w kasku białym, Robert Szewczyk. Tak jest, Robert Szewczyk wykluczony z tego wyścigu za dotknięcie taśmy. Tak więc wyścig odbędzie się w trzyosobowym składzie. Sędzia Ryszard Głód pokazał czarną i białą flagę, co oznacza wykluczenie za dotknięcie taśmy Robert Drugi wyścig dnia meczu Morawski Motor Lublin przy stanie trzy do trzech.
Dudek.
Kto najlepiej? Zielonogórzanie na pięć jeden. Tak jest. Jarosław Szymkowiak, Sławomir Dudek walczy teraz po wewnętrznej, tam próbował zaatakować Zielonogórzan Robert Jucha, ale obaj Zielonogórzanie na czele. Jarosław Szymkowiak, bardzo dobry start. Miejmy nadzieję, że będzie tak w całym dzisiejszym spotkaniu. Szymkowiak, za nim Sławomir Dudek i Robert Jucha. Przypomnę, trzyosobowy skład wykluczony z tego wyścigu za dotknięcie taśmy był Robert Szewczyk. Oprócz dzisiejszego meczu myślę, że najciekawszy pojedynek odbywa się we Wrocławiu, gdzie mistrzowie Polski Sparta, Polsat Wrocław podejmują wicemistrzów Polski Polonię Jutrzenkę Bydgoszcz. Gorzowianie jeżdżą W Tarnowie z miejscową Unią. Wybrzeże Gdańsk podejmuje Unię Leszno, a Apator Toruń jeździł siebie z innym Beniaminkiem, Włókniarzem Częstochowa. A na czele w tym drugim wyścigu dwaj zielonogórzanie, Jarosław Szymkowiak, Sławomir Dudek. pięć do jednego ku uciesze licznie zgromadzonej na trybunach Zielonogórskiego Stadionu publiczności. Brawa dla Jarosława Szymkowiaka i Sławomira Dudka. I myślę, że ci zawodnicy w takim stylu będą jeździć do końca tego spotkania i w następnym. A w kasku białym Robert Dados. Start i kto najlepiej? Leigh Adams wygrywa start, za nim Brian Karger. Walczą zawodnicy młodzieżowi o trzecią pozycję. Wychodzi z tej walki na razie najlepiej Piotr Kuźniak. Teraz wyprzedza Briana Kargera. Wydaje mi się, że może niepotrzebnie powinien oddać plac Brianowi Kargerowi, aby ten gonił za Lee Adamsem, ale jednak Brian Karger podjął chyba taką decyzję i wydaje się, że słuszną, aby pilnować, aby Piotr Kuźniak dowiózł dwa punkty i wyścig ten za zakończył się remisem, ponieważ różnica w dystansu pomiędzy Lee Adamsem a Brianem Kargerem była już znaczna i teraz na pewno Brian Karger będzie pilnował Piotra Kuźniaka, aby ten dowiózł dwa punkty i zielonogórzanie ten wyścig zremisowali. Daleko, daleko z tyłu jedzie za Brianem Kargerem Robert Dados. Prowadzi zdecydowanie po znakomitym, wręcz piekielnym starcie Australijczyk Leigh Adams. Ostatnie okrążenie. Pozdrawia jazdą na jednym kole zielonogórskich kibiców Leigh Adams i on zwycięża w wyścigu trzecim, pokazuje znakomitą formę i potwierdza to, że jest jednym z czołowych zawodników świata. Trzy punkty dla Lee, obok niego w kasku niebieskim Mariusz Szańczuk, w białym Staszek i Szymkowiak. To najlepiej. Lublinianie na pięć jeden. Paweł Staszek, Jerzy Mordel, kapitan drużyny lubelskiej na czele, za nim ee, Paweł Staszek. To zawodnik, ale teraz mija go bardzo ładnym atakiem. Jarosław Szymkowiak wychodzi na drugą pozycję za Pawłem Staszkiem. Już bardzo blisko jest Mariusz Szańczuk. Będzie tutaj na pewno trwała walka o jeden punkt. Popełnia błędy Paweł Staszek. Czy wykorzysta to yy, Mariusz Szańczuk? Prowadzi Jerzy Mordel. Udana to zmiana w drużynie lubelskiej w miejsce Roberta Juchy. Ten zawodnik wygrał znakomicie. Rozegrał pierwszy start, wygrał pierwszy łuk i prowadzi, choć bardzo blisko. Zbliżył się do niego Jarosław Szymkowiak. Popularnemu Szymkowi przyznałem zwycięstwo w drugim wyścigu. Zwycięzcą był Sławomir Dudek, no ale na pewno chciałbym teraz błąd Pawła Staszka, który wykorzystuje Mariusz Szańczuk i trzy do trzech. Ostatni łuk zwycięża Jerzy Mordel. Trzy punkty dla Motoru Lublin, dwa punkty dla Jarosława Szymkowiaka i brawa, brawa za tą walkę i zdobycie dwóch punktów i jeden punkt dla Kim.
czternaście do dziesięciu po czterech wyścigach i wyścig piąty. Muszyński, Kruk, Adams, Karger. Adams czy Karger? Leigh Adams. Leigh Adams, piorunujące starty ma ten zawodnik, choć po wewnętrznej atakuje go teraz Tomasz Kruk. On na drugiej pozycji, na trzeciej Brian Karger. Stawkę zamyka Marek Muszyński, próbuje atakować Briana Kargera. Prowadzi wręcz wyśmienicie jeżdżący Leigh Adams w dzisiejszym spotkaniu. Drugi jego start i z drugiej.